Zawsze zastanawia mnie, dlaczego Polacy huczniej obchodzą, celebrują swoją klęskę niż zwycięstwa. I to z roku na rok coraz z większą pompą. Dlaczego na przykład zamiast obchodów Dnia Zwycięstwa wolą obchodzić początek wojny? Kto i dlaczego z dumnego narodu, zwycięzcy II wojny światowej, przedstawiciel którego wznosił flagę nad Reichstagiem, przeistoczył w ofiarę? Przecież fakt wzniesienia przez Polaka flagi nad Reichstagiem w Berlinie upamiętniony jest państwowo w obchodach 2 maja, Dnia Flagi Narodowej. Kto rozdrapuje polskie rany, sypiąc na nie sól, pielęgnuje nienawiść do sąsiadów? Komu najbardziej zależy na tym, aby Polacy ciągle mieli największych wrogów w Niemcach i Rosjanach? Czy ktoś ciągle nie wyznacza Polakom rolę chłopka roztropka, łobuza, aby ciągle mieszał pomiędzy tymi krajami, często nawet kosztem swojego suwerenitetu? Rozumiem ciągły powrót do wydarzeń sprzed 80 lat, jeśli chodzi o banderyzm, ponieważ dziś ta ideologia jest ideologią przewodnią w sąsiednim kraju. Ale przepraszam, czyn Mentzena w Berlinie nie popieram i nie rozumiem tak samo jak coraz huczne świętowanie jednej z największych klęsk narodu polskiego. Bez wątpienia pamiętać należy, aby nie powtarzać tych samych błędów, lecz nie po to, aby w każdej chwili ktoś tę polską sztucznie wywołaną nienawiść wykorzystywał w swoich interesach. Nie widzicie tego w Polsce? Niech Ukraina będzie dla was przykładem wyhodowanej nienawiści do sąsiada. Do czego to doprowadziło, widzimy dzisiaj. Ten, kto uważa czyn Mentzena w Berlinie za coś bohaterskiego, niech to napisze, czemu ma to służyć lub komu. Czy w ogóle to ktoś oprócz Polaków zauważy i odbierze poważnie? Jeśli o to Mentzenowi chodziło, rzecz jasna. W tym roku race przed Bramą Brandenburską, a co będzie w następnym? Czy nikt z krajów sąsiednich, przypominając sobie o krzywdach ze strony Polaków z różnych dziejów historycznych, nie przyjedzie do Polski ze swoimi racami i transparentami? Czy może krzywd ze strony Polaków nikt nigdy nie doznał? Pamięć tak, lecz nienawiść służy tylko obcym, jak w przykładzie o bijących się w słoiku czerwonych i czarnych mrówkach. Biją się tylko dlatego, że ktoś z zewnątrz potrząsa tym słoikiem, stwarzając między mrówkami wrogą sytuację. Czasy są niebezpieczne, nerwy są napięte. Pilnujmy swojego domu i nie dajmy się prowokować.
Krzysiu zastanawia się, co by Wojtek z Marcinem powiedzieli w tej sprawie. Jeśli masz na myśli sprawę z Mentzenem, nie wiem. Przedstawiłam tylko mój punkt widzenia na to, ale wiem, jaki stosunek jest Wojtka do wydarzeń z 1 sierpnia 1944 roku. Pozdrawiam myślących.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Jako polski narodowiec, nacjonalista polski, nie mogę patrzeć na ten pomnik. Jest to pomnik, jest to wyrzut sumienia, jest to pomnik hańby mężczyznom, którzy przeżyli, piastowali wysokie funkcje, byli wysokimi oficerami, byli politykami, przyglądali się z podziwem, jak te szczeniaki były rozrywane i miażdżone. W imię czego? W imię czego? W imię nowego porządku świata? Czy rozumiecie, co przedstawia ten pomnik? To jest pomnik rzezi, żertwy. To jest pomnik ofiary złożonej z najmniejszych, z niewinnych, z oszukanych. W bardzo prostym celu, żeby nas nie było. Ma nas nie być, Polaków. Mamy zdechnąć, zginąć, mamy przepaść, mamy oddać to miejsce innym narodom. Dzieci rzucacie do boju? Dzieci rzucacie do boju? Wy dranie, wy skurwysyny rzadkiej maści, wy gnoje pierdolone. Dzieci rzucacie do boju? Sami, sami za broń i ginąć. Ale nie ma za co ginąć, tak? Bo wy nie macie za co ginąć. Nie, wy musicie pomnażać swój dobrobyt, swoje pozycje. Ginąć mamy my, wy nie. Otóż ten pomnik rozumiem tak.
Zdrajcy. Poświęcili najwartościowszą rzecz. Dzieci. Sami kurczowo trzymali się swojego gównianego życia, bo chcieli tym swoim gównianym życiem udowodnić, że mają rację. Niech ich pokryje niepamięć, niech ich szlag na wieki wieków trafia. Za każdym razem, gdy ktoś wspomni imię, zacznę od tego najwyższego, od Bora Komorowskiego. Zdrajcy. Okulicki, zdrajca. I wszystkich, których tutaj pominę, bo obrzydzenie, obrzydzenie mnie bierze, wymawiając ich nazwiska. Cały pieprzony, zarzydzony londyński rząd ze swoimi funkcjonariuszami. Dzieci złożyliście w ofierze. Dzieci złożyliście w ofierze. Pozdychaliście we własnych łóżkach, w wygodzie i luksusie. Niech was piekło pochłonie na wieki. Pozrywamy tablice z waszymi nazwiskami, poburzymy wasze pomniki. Zrobimy narodowy polski porządek. Koniec, koniec z tym fatum, z tym przekleństwem, że musimy być Mesjaszem narodów. Gówno prawda, nie musimy być żadnym Mesjaszem narodów. Nie będziemy oddawali już więcej nigdy żadnego polskiego dziecka w imię nie naszych interesów. Najpierw ginąć mają dorośli mężczyźni, którzy zrobili swoje. Oni są winni oddać życie za młode pokolenie. Jako narodowiec, jako nacjonalista, jako jaszczurkowiec przeklinam waszą pamięć, przeklinam wasze imiona i przeklinam wasze nazwiska. A wszystkich was, którzy trujecie, hipnotyzujecie, robicie sobie z tego wydarzenia komiksową przygodę, niech was pochłonie niepamięć. Tu, przed pomnikiem dziecka, ja, stary człowiek, stawiam światło, które ma nas oświecać. Oświecać.
Śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć, śmierć, śmierć.
Śmierć wrogom Polaków.
Śmierć, śmierć, śmierć.
Śmierć wrogom Polski.
Śmierć, śmierć, śmierć. Śmierć mordercom małych dzieci, Polaków, tych, którzy oddali na żertwę. Śmierć, śmierć, śmierć.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.